They're here. I see dead people.
Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Wszystko, co mroczne, straszne i tajemnicze, znajdziesz na necropolitan kropka blogspot kropka com. Witam w nawiedzonym podcaście.
Jest sobota, dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Słuchacie właśnie trzysta osiemdziesiątego piątego nawiedzonego podcastu na blogu Necropolitan, a po tej stronie mikrofonu wita się z wami Szymas, który według swojego nekrologu w piśmie Nekrozin, o czym więcej za chwilę, zmarł, to jest wyprowadził się do większej sutereny. Zapraszam na krótkie nagranie o antologii komiksowej Rzeźzin. Rzeźzin. Gdy piszemy to, to tak tego nie czuć, ale gdy to wymawiamy, to ta nazwa jest no mocno nietypowa. Chodzi o projekt, który powstał dzięki wsparciu społeczności na portalu Wspieram to. Doszło do zbiórki. Szykowano się na trzy i pół tysiąca, taki był cel. Uzbierano ostatecznie trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mówimy o zinie. Więc myślę, że jak na taką inicjatywę to jest bardzo dobry wynik. Rodzicami projektu są Zvyrke i Tomxyz, a zawartość antologii opisują tak. jedenastu pokręconych autorów, dziesięć niepokojących ilustracji, osiem chorych komiksów oraz masa opcjonalnych dodatków przypominających o horrorze, o którym wolałbyś zapomnieć. A to wszystko w jednej brudnej antologii pełnej strachu, body horroru, smrodu zgniłego mięsa. Zwrotów za spalone egzemplarze nie przyjmujemy.
Hmm. Z jednej strony z zinami i z antologiami wiecie jak jest. Poziom bywa często różny. Z drugiej strony ta zajawka, że to będzie taki twór trochę bardziej właśnie brudny, z tym body horrorem, z gnilizną, ekstremą, gdzieś tam wydawał się kuszący, no bo tego typu groza nawet lepiej się sprawdza w sumie w komiksie i w mediach wizualnych niż chociażby w samej literaturze. Więc uznaliśmy, znaczy uznałem za pośrednictwem kogoś, bo dostałem rzeźzina w gruncie rzeczy w prezencie, że przyjrzymy się tej inicjatywie z bliska. Zacznijmy od głównej atrakcji, czyli właśnie antologii i historii komiksowych, które są w niej zawarte. Album otwiera Guz, historia Tomasza Kontnego i Zvyrke, z ilustracjami Zvyrke. Jest to horror cielesny o rozrastającym się guzie u osoby, która jest nienawidzącym lekarzy hipochondrykiem. Combo. <laughs> Combo breaker. Mamy właśnie hipochondryka, który nie przepada za lekarzami, z którego ciałem dzieje się coś dziwnego, no bo to nie jest zwykły guz, on się rozrasta. I to jest całkiem sympatyczna historia na początek tego albumu i też wizualnie odebrałem ją bardzo pozytywnie. To będzie duży komplement dla Zvyrke, ale autentycznie miałem w trakcie lektury takie skojarzenia z rysunkami, mangami Junjiego Ito. Więc jest to skojarzenie bardzo pozytywne. I to jest dobra historia na początek, też wpisująca się gdzieś w tę zajawkę, tak, że będzie ten horror cielesny i trochę takich, takiej nieprzyjemnej tematyki. Plusik. Niestety kolejna opowieść, Luska, Slaviika, wypada dużo gorzej i jest takim odbiciem piłeczki w drugą stronę po tym dobrym starcie, bo to jest opowieść o wypadku na platformie wiertniczej. Niestety zbyt krótka i w sumie absolutnie bezsensowna, nic się w niej nie dzieje. Mamy faceta, który zostaje wezwany do jakiegoś tam pomieszczenia, wchodzi do tego pomieszczenia i za nim stoi jakaś bestia, nie wiem, Cthulhu czy coś, widzimy a la macki ośmiornicy, więc to jest pierwsze skojarzenie. I to jest wszystko, tak? Rysunki ładne, ale scenariusza tutaj absolutnie nie stwierdzono, nie wykryto e, rzezi e, czy jakiegoś brudu, czegokolwiek, co zapowiadano, również nie. E, I klimatu Lovecrafta także nie, no bo umówmy się, e, to, że gdzieś w tle pojawi się istota z macką ośmiornicy, to nie znaczy, że mamy do czynienia z horrorem kosmicznym, weirdem, czy właśnie klimatem H P L-a. Absolutnie nie i naprawdę miałem wrażenie, że coś takiego może trafić na Peja, na bloga, na stronę internetową, w jakieś tam socjale, ale w antologii papierowej no coś tak, tego typu komiks jest zupełnie bez sensu.
Po Lusce pojawia się Dzień, w którym Edward przestał pić Kamila Dukiewicza. Edward to postać z komiksów serii Black Hound, właśnie Dukiewicza. On tutaj spożywa w lesie samogon o magicznych właściwościach i po spożyciu dzieją się rzeczy. Tak, tym razem coś się dzieje, ale co i dlaczego nie mam za bardzo pojęcia. I znowu nie wiem do końca, co ten komiks robi w tej antologii. Po pierwsze, on jest osadzony w świecie Black Hound, ale nie jest autonomiczną historią. W sensie on nie sprawdza się moim zdaniem solo zupełnie. Nie wiem też, czy lektura dalszych tomów Black Hound, bo ja mam tylko pierwszy w sumie w domu cały czas, chociaż ten drugi muszę zamówić. Nie wiem, czy trzeci już wyszedł, czy nie. Co i jak z kolejnymi, wybaczcie. W każdym razie brakuje tutaj jakiegoś kontekstu, tak? Do tego to też nie pasuje do tematyki tomu, bo grozy tutaj nie ma, ogranicza się do jednego raptem przewidzenia naszego bohatera właśnie po spożyciu alkoholu i to jest nawet tak wykręcone, że to jest bardziej zabawne niż straszne. I poza tym widzimy gangstera, który właśnie biega za nagim, brodatym leśnym dziadem. Rysunki ładne, ale historia taka sobie. Czy ładne. No, ja lubię styl Kamila jakoś już po tym jego solowym właśnie pierwszym zeszycie cenię to, ale no historia jest kiepska i moim zdaniem nie pasuje do tematyki tomu. Tak? To, to nie jest historia do rzeźzina. Kolejny twórcą jest Przemek Jachnik i jego komiks Spider-Mouse pojawia się po komiksie Kamila Dukiewicza. Tutaj w Spider-Mouse pracownik Luna Parku w kostiumie myszki Miki zostaje ugryziony przez radioaktywnego pająka. <laughs> Więc jak słyszycie, mamy trawestację Disneya i Spidermana od Marvela, a więc de facto dalej Disneya. I to jest właśnie stylistycznie taka punkowa brzydotka na kwasie. Fabularnie właśnie też. Tylko cztery strony, ale Jachnikowi udało się wzbudzić we mnie emocje. Tak udało się mnie jakoś tam zaszokować, obrzydzić, rozbawić. Też trochę pogrywa z takim weirdowym bezsensem życia w tym komiksie. Jak na tak krótką historię całkiem sporo tutaj rzeczy wartościowych, więc tym razem ode mnie plusik. No i to jakoś tam pasuje do tematyki. Znaczy nie pasuje, po prostu nie jakoś pasuje, tylko po prostu pasuje do Rzeźzina. Kolejny komiks to The Fry Toma X Y Z i to jest miks komedii w stylu Kochanie, zmniejszyłem dzieciaki i Muchy Cronenberga. Też prościutkie, <laughs> głupiutkie, ale ładne i zabawne, no i gdzieś tam właśnie ogrywające klasyczne motywy horrorowe i science fiction. W porządku, tak? To tutaj wydaje mi się pasuje.
Po The Fry przeczytamy Sowiet Zombie Wojtka W. Zielińskiego. Tutaj towarzysz Potiomkin przybywa do Katowic na poszukiwanie komanda zombie. Scenariuszowo jest tak sobie, bo zanim akcja się rozkręci, no to komiks się urywa i pozostawia nas z większą ilością pytań niż odpowiedzi, ale jest właśnie jakaś tam rzeź, jest no coś, co ostatnio Wydział Siódmy bardzo dobrze robi, czyli umiejscowienie takiej paranormalnej, trochę horrorowej fabuły na terenie P R L i w czasach P R L. Do tego mamy mocno nietypowy styl Zielińskiego, który akurat, tak jak tutaj w ogóle te komiksy są mocno zróżnicowane, tak no Zieliński odstaje, czy odstaje, <laughs> odstaje to złe słowo, bo to nie chodzi o jakiś negatywny odbiór, ale wyróżnia się bardzo mocno na tle kolegów, koleżanek i mimo wszystko poczułem się zaintrygowany, tak więc tutaj bym się nie czepiał jakoś mocno. Następnie przeczytamy Dzień Operacji Przegrody Nosowej. To jest komiks Zealota, czy też Zilota. Zobaczymy w nim ciąg kadrów z perspektywy pierwszej osoby, które pokazują bodajże cztery wizyty u chirurga plastycznego, który wykonuje operację przegrody nosowej. I ja chyba nie rozumiem tego komiksu. Podoba mi się perspektywa i integ- nie integruje, tylko intryguje mnie powtarzalność sekwencji. Do tego cała ta opowieść została zebrana w kadry ustawione trochę jak ni to karty tarota, ni to stacje drogi krzyżowej, czyli mamy ramki z numerami, z cyframi rzymskimi. No i właśnie bohater czy bohaterka przybywa do kliniki kilkukrotnie i to jest intrygujące. Ja ten komiks już przy pierwszej lekturze kilka <laughs> razy, jak nie kilkanaście, przeglądałem od początku do końca. Teraz przed nagraniem znowu zacząłem go analizować. No i on intryguje, jest koncepcyjnie ciekawy, ale totalnie nie rozumiem, co się wydarzyło, bo operacja przegrody nosowej jest jednorazowa, więc nie czaję, czemu ktoś miałby jej się poddawać cztery razy, a wydaje mi się, że to jest za każdym razem ta sama postać, która przybywa na tę operację, bo gdyby to były różne operacje, no to mielibyśmy po prostu taki wgląd w, w życie chirurga plastycznego, który jest trochę psycholem, <laughs> tak można podejrzewać, ale jeżeli to jest ta sama postać, to bardziej jest jakaś taka droga krzyżowa, no ale czemu przyjeżdża kilkukrotnie do tej kliniki? Nie wiem, no przejrzałem to naprawdę kilka, kilkanaście razy, no ale może coś mi umknęło. Potem mamy Pokaż kotku, co masz w środku, Zvyrke i tutaj już <laughs> tytuł ode mnie zasługuje na dużego plusa, bo to jest Coś, co mnie bawiło od lat. Właśnie to, że nikt tego nie wykorzystywał w horrorze, tego sloganu, Boże, to było z reklamy czekolady chyba? Pokaż kotku, co masz w środku. Tak mi się teraz wydaje. I w Kościach, w Bones, w takim serialu proceduralnym, tam kiedyś była czekolada taka wielka z ciałem w środku <laughs> i właśnie to było takie jedyne wykorzystanie tego, znaczy niedosłowne, no i to na, w tworze zagranicznym, więc raczej nie nawiązywali świadomie do e, polskich kampanii reklamowych, ale no właśnie tamto mi się mocno z tym skojarzyło. No i ja sam kiedyś pisałem opowiadania, jak wiecie, grozy, wprawdzie do szuflady i tam też e, kilka razy próbowałem e, to jakoś wykorzystać. E, To jest trochę kiczowate hasło pod kątem horroru i takie no, bardziej parodystyczne. I zresztą tutaj też zostało tak trochę wykorzystane, ale no tak jak mówię już prywatnie gdzieś tam mnie to kupiło na starcie. To jest opowieść o króliku doświadczalnym, o właśnie pacjencie z jakiegoś tajnego eksperymentu medycznego, który ma na celu stworzenie zmodyfikowanych genetycznie nadludzi. Mamy trochę horroru cielesnego, trochę X-Men, trochę takiego, wiecie, projektu Broni X i potem nagły twist. Jednocześnie wydaje mi się, że Zvyrke chciała troszkę wyśmiać wątki z horrorów, czy w ogóle z kina typu połączył nas terror, połączył nas horror i uznaliśmy, że na zawsze będziemy razem. Bo mamy tutaj też taki wątek postaci, które zetknęły się ze sobą w tych strasznych okolicznościach i no i być może mają się ku sobie, ale i całość jest troszkę kiczowata, ale jednocześnie ładna, zgrabna, przyjemna, na swój sposób urocza i też bardzo taka świadoma. No i pasuje do tematyki zbioru jak najbardziej, więc za Pokaż kotku, co masz w środku plusik i album domyka, jeżeli chodzi o same komiksy, Intruz Dominiki Węcławek i Macieja Pałki. Tutaj zobaczymy czarno-biały świat post-apo, jakiegoś grzyba czy inną roślinę, która zagarnęła okolicę. Widzimy dwie postacie, jedna to prawdopodobnie Intruz, no bo taki jest tytuł tego komiksu, a druga, no skoro mamy intruza, no to chyba jest tutejsza, dochodzi między nimi do starcia i koniec, tyle. I znowu doceniam, że doszło do zmiany estetyki i innej jeszcze, i że mamy też inny sposób narracji, bo tym razem tutaj chyba nie ma żadnego dymka, żadnych didaskaliów, ani jednego słowa, ale jednocześnie mam wrażenie, że ten komiks jest totalnie nieczytelny i że jednak no, narracja siadła, bo już na start widzimy obie postacie na jednym kadrze I tak naprawdę, wiecie, jesteśmy na jakimś pustkowiu, mamy jakieś niedookreślone obiekty, dwa chyba w tle i my nie wiemy nawet, kto jest tytułowym intruzem, tak? Kto jest kim, kto przybywa, a kto już jest na miejscu. Więc ciężko się już przy tym otwarciu zorientować, co jest grane. Do tego jedna z postaci między kadrami nagle zyskuje jakiś szklany hełm, czy znaczy nie wiem, czy szklany, no tak założyłem, no ale zmienia trochę swój wygląd i tego hełmu wcześniej nie miała. No i jasne, no w science fiction, post-apo, okej, równie dobrze mogła wcisnąć jakiś przycisk na zbroi, tak, i on się pojawił czy coś, no ale tutaj tego nie widzimy. No to skoro nie ma narracji słownej, no to ta narracja wizualna jednak powinna być bardziej klarowna. Potem mamy rzut oka na człowieka grzyba i po chwili postać z hełmem nie żyje. Ma jakąś tam maczetę czy inny miecz wbity w głowę i nawet nie było tego starcia, nie? <laughs> To jest medium wizualne, a to jest zupełnie poza kadrem. No i ta druga postać stoi przed człowiekiem grzybem. Nie wiem, czy jest ochroniarzem tego czegoś, co zawładnęło światem, a grzyb porasta postać z hełmem. No i całość się kończy. Być może znowu jest na odwrót, może to intruz dotarł do tego grzyba i zabił poprzednią osobę, która tutaj dotarła. Tak jak mówię, trochę za dużo tutaj niedopowiedzeń, a do tego też no, ani ten świat nie jest jakoś szczególnie ciekawy, ani bohaterowie, znaczy bohaterowie to w ogóle tak diabli wiedzą kto to, po co, jak, dlaczego. No wizualnie okej, ale też z tymi uwagami do narracji fabularnie miałkie to. I też nie wiem, jak ma być związane z rzeźzinem, bo tu nie ma żadnej rzezi horroru cielesnego, ani niczego takiego. No w sumie okej, no ten grzyb to jest jakiś tam może horror cielesny, no ale to jest tło. I w sumie nie, to jest bardziej science fiction niż horror cielesny, no sorry. Ech, dobra, no i pomiędzy tymi komiksami mamy ciekawą rzecz, bo miejsca na wrysy i autografy od twórców. Dodatkowo mamy też pojedyncze ilustracje, czy to twórców antologii, czy osób, które swoich komiksów tutaj nie wrzuciły. I tutaj na uwagę zasługuje przede wszystkim GJoe, który właśnie dorzucił dwie ilustracje. Tak naprawdę bardziej szkice, <laughs> coś jak szkice koncepcyjne, ale naprawdę upiorne, przedstawiające postacie trochę jak z jakiegoś azjatyckiego horroru, z jakiegoś Silent Hilla czy czegoś takiego. Bardzo fajna, sympatyczna rzecz. A po tych komiksach i ilustracjach mamy jeszcze wypowiedzi twórców tej antologii o horrorze jako gatunku. Wypowiedzi różnej długości, różnej treści, trochę tak powiedzmy o ulubionych książkach, filmach i tak dalej. To jest świetny dodatek. Po pierwsze dlatego, że to jest meta, bardzo ciekawa dla osób, które gdzieś tam są związane z tym polskim niezalem i chciałyby właśnie dowiedzieć się czegoś o swoich ulubionych twórcach. Dodatkowo też to pasuje bardzo do koncepcji całego albumu, do tematyki. Taka pogadanka o horrorze tutaj naprawdę pasuje jak ulał. I jeszcze od siebie dodam, że na przykład totalnie rozbroiło mnie tutaj, że Przemek Jachnik, a więc autor tego Spider-Mouse'a na kwasie, napisał, że najważniejszym dla niego horrorem jest Nosferatu Wampir Herzoga. A do tego jeszcze wspomina o produkcjach studia A dwadzieścia cztery. <laughs> Ja się teraz sam śmieję, ale nie jakoś ironicznie czy coś. Szacunek, tak, dla Przemka Jachnika i w ogóle po prostu strasznie mnie jakoś uradowało, że ktoś, kto no, siedzi w tego typu klasyce, czy w tym współczesnym horrorze jakościowym, stworzył jednocześnie coś tak kampowego, punkowego jak Spider-Mouse. No ale to tylko dobrze świadczy o autorze, tak? Więc pozdrowienia dla Przemka Jachnika z tego miejsca. I podsumowując tę część, no estetycznie i stylistycznie to jest bardzo ciekawa antologia i też zróżnicowana mocno, ale fabularnie jest kiepsko. Żadna z tych historii moim zdaniem nie zapadnie czytelnikom jakoś w pamięć na dłużej niż, nie wiem, kilka godzin czy kilka dni. Jeżeli coś zapamiętam, to pewnie ilustrację G. Joe'ego, no i Zvyrkę, która swoją drogą też tutaj rysuje trochę inaczej niż w części rzeczy, które wcześniej wydawała. Dla mnie to jest taka Zvyrke C, <laughs> powiedzmy, ale właśnie to może mi zapadnie w pamięć. Ja wiem, że komiksy to medium wizualne, więc ta warstwa graficzna jest tutaj może nawet ważniejsza, no ale to smutne, że nie udało się stworzyć jednak żadnej trochę bardziej ważkiej fabuły, czy chociażby czegoś w rodzaju opowieści makabrycznych, nie? Czy opowieści skrypty, e, takich krótkich historii z twistem. Zamiast tego dostaliśmy bardziej właśnie portfolio rysowników. No ja liczyłem i nastawiałem się na trochę coś innego. E, Do albumu dodano też trochę dodatków, pocztówki, naklejki, e, wizytówkę rzeźnika, otwieracz do piwa, przypinkę i wspomniany na początku Nekrozin. Nekrozin, omawiany na Nekropolitanie. Pozwę was w ogóle tak, za wykorzystanie słowa nekro. <laughs> Oj, e, tak. <laughs> Nekrozin to taka czarno-biała książeczka, będąca e, chciałem powiedzieć, że szkolną gazetką, będącą imitacją brukowca, e, bo to ma taki mały format i jest e, no, składane trochę jak szkolna gazetka, ale trochę tylko mówię, bo w gruncie rzeczy to jest złożone dosyć profesjonalnie, także tutaj rzeczywiście nie wiem, kto to składał, ale postarał się bardzo.
Ma bodajże dwadzieścia stron i znajdziecie tutaj jakieś newsiki prasowe, recenzje, ogłoszenia, artykuł sponsorowany, wywiad z rzeźnikiem, listy do redakcji, czy też w sumie to też nie do redakcji, bo redakcją są Zvyrke i Tomxyz, a to jest, są listy do rzeźnika, czyli do tej fikcyjnej postaci, która była wykorzystywana w kampanii marketingowej i która jest też na okładce albumu i na tych grafikach, pocztówkach, et cetera. Mamy też krzyżówkę, horoskop i hmm, nie wiem, czy to ma jakąś nazwę oficjalną, takie zabawne historyjki z cyklu um, teraz wysilam swój umysł. Na pewno kojarzycie z memów chociażby e, zdjęcia takich niby też listów od czytelników z zabawnymi historiami z ich życia. To chyba Życie na gorąco albo z życia wzięte publikuje coś takiego. Może inne gazety też. I te historyjki kończą się, są w ogóle miałkie jak diabli, no a kończą się tekstem typu śmiechom nie było końca, <laughs> czy coś takiego. I to jest ten moment facepalma. No i mamy też jeszcze tutaj oprócz tej kolumny, tej rubryki jeszcze główną atrakcję, czyli nekrologii z imionami i nazwiskami albo ksywkami osób wspierających Rzeźzin. I e, przykro mi, <laughs> ale tutaj znowu mam trochę mieszane uczucia. E, no sorry, ale jestem całkowicie szczery w tym, co dzisiaj tutaj mówię. E, mamy w tej gazetce nawiązania do fabuł z komiksów opublikowanych w antologii komiksowej Rzeźzin i sam zamysł jest bardzo ciekawy, <laughs> ale właśnie realizacja już ma poziom dość nierówny. Mamy tutaj rzeczy zabawne, tak <laughs> autentycznie zabawne, mamy rzeczy suche i cringe'owe, ale to też pasuje, tak? To jest też zaleta, ale niektóre są niestety elementy tej gazetki miałkie, tak? W ogóle do mnie nie przemawiają. Doceniam właśnie pogrywanie sobie z różnymi nawiązaniami, czy to do, znaczy do, do albumu to jedno, ale też gdzieś tam do, do historii, do świata, do memów. Mamy na przykład nawiązania do zakładu pogrzebowego Bytom, pojawia się klinika chirurgii plastycznej Medgele, powtórzę to może, klinika chirurgii plastycznej Medgele. Pojawia się notka o libacji na skwerku, którą też, no, <laughs> znaczy, która, wiecie, to jest prosty pomysł i z jednej strony to już się tak przejadło, że niby nie powinno bawić, ale że to jest gazetka parodiująca brukowiec, no to pasuje idealnie. Może tutaj akurat miejsce tej libacji w tym tekście, ja nie wiem, czy ono pada w samym komiksie, nie sprawdziłem tego teraz. To jest miejsce akcji komiksów Kamila Dukiewicza.
Więc nie wiem, czy to jest czytelne dla przeciętnego odbiorcy, no ale dla mnie fajny smaczek. Mamy też te nekrologi, z których niektóre są <laughs> też naprawdę zabawne, ale z drugiej strony czuć momentami, że tak, te wszystkie kreatywne rzeczy to jedno, ale w którymś momencie kreatywność się skończyła i że twórcy dwoją się i troją, żeby stworzyć coś ciekawego, właśnie kreatywnego, nietypowego, żeby właśnie dorobić ten kontekst do tych komiksów, jakieś tło, dodatek, et cetera, ale momentami brakuje pomysłów. Tak? Ta kreatywność jest na wyczerpaniu i część rzeczy to trochę jest męczenie buły. I tutaj myślę, że problem polega na tym, że to spadło na dwie osoby, bo za tę gazetkę odpowiadają Zvyrke i Tomek. I no właśnie, no na część rzeczy mieli jakieś pomysły, część rzeczy wypada super, ale jak już napisali dodatki do części komiksów, no to wypadało też do pozostałych. No i nie do każdego udało się wymyślić coś na takim samym, na tak wysokim poziomie. I myślę, że tutaj problemem może być też to, że to był chyba pomysł, który powstał trochę później, już gdy antologia, nie wiem, czy była ukończona, sfinansowana, ale raczej na jakimś późniejszym etapie, a gdyby powstał wcześniej, to może sami rysownicy i scenarzyści by mogli stworzyć takie dodatki i de facto też użyczyć czegoś z tego szerszego kontekstu, tak, ze swojego procesu twórczego, czy dobudować jakieś historie do tego, co widzimy w samych komiksach. Myślę, że to by mogło wypaść jeszcze lepiej, no bo wymyślanie takich rzeczy przez dwie osoby jeszcze do cudzych dzieł, tak krótkich, no to się raczej nie mogło udać w stu procentach, tak? Więc tutaj Zvyrke, Tomek, nie mam do was żadnych pretensji, po prostu wydaje mi się, że to było trochę karkołomne zadanie. No i podsumowując, bo już chyba o wszystkim powiedziałem, ja absolutnie szanuję tę inicjatywę, ale no sama antologia trochę mnie zawiodła, kampania mnie nastawiała na więcej właśnie body horroru, nie wiem, morderców, kanibalizmu, jakieś ekstremy, a nie do końca to dostałem. Trochę też sam się nastawiałem na właśnie historyjki z twistem a la E C Comics, czego też nie do końca uświadczyłem. Dla mnie ten album to bardziej takie ciekawe graficznie portfolio polskich twórców, ale niekoniecznie wszystkie historie pasują do tematu i niekoniecznie wszystkie historie powinny w ogóle tutaj się znaleźć. Fabularnie to są w dużej mierze dla mnie rzeczy do zapomnienia niestety. I tak samo Nekrozin. Ja doceniam pomysł i bardzo się cieszę, że posiadam taki dodatek do tego albumu na pamiątkę, nie wyrzucę, nie sprzedam nigdy, ale no czuję, że część jego powstała tak trochę bardziej na siłę No i to, to też nie jest tak, że to jest jakiś, wiecie, poziom dna mułu i wodorostów. Absolutnie nie, ale no trochę tak czyta się to bez jakichś większych emocji. Szkoda, no. E, szkoda. Więc słyszycie, emocje mocno mieszane. E, teraz mnie zjedzą <laughs> niektórzy ludzie. No ale nie będę zmyślał. Tak było. <laughs> Nie zmyślam. E, dzięki za uwagę i tradycyjnie już będę wam życzył klimatycznego tygodnia. Da. I tradycyjnie już będę wam życzył klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście.